Witam Państwa serdecznie. 14 lutego 2024 roku. Bartosz Pluta, prezes zarządu Iron Wolf Studio Spółka Akcyjna. Zapraszam do wysłuchania aktualności dotyczących spółki. Zacznijmy od podsumowania projektu Destroyer The U-Boat Hunter, które chciałem zawrzeć w kilku punktach. Po pierwsze, tą grą udowodniliśmy, że potrafimy dostarczyć spory projekt z niemałym budżetem, osiągając pozytywne recenzje na poziomie 78%, a naszym celem jest przekroczenie bariery 80%, dostarczając update'y. Gra sprzedała się dość dobrze i warto zaznaczyć, że nasze przychody były odpowiednio większe, gdyż prawdopodobnie jako pierwsi w grupie kapitałowej PLW zaryzykowaliśmy sprzedaż gry po cenie $30 oraz DLC w postaci Supporter Packa za cenę $10. Udowodniliśmy, że potrafimy znaleźć zagranicznego wydawcę, wynegocjować dobrą cenę i owocnie współpracować na co dzień w międzynarodowym środowisku. Zebraliśmy niemałe community wokół Destroyera i liczymy na to, że pozostanie ono z nami w oczekiwaniu na kolejne tytuły spółki. Kolejnym projektem, który chciałem omówić, jest gra Sherman Commander. To duży i ambitny tytuł, który przede wszystkim będzie dużo prostszy, jeżeli chodzi o próg wejścia w porównaniu do Destroyera. Gracze będą mogli o wiele szybciej poznać wszystkie funkcjonalności i cieszyć się rozgrywką. Premiera dema gry planowana jest na czerwcowym Steam Festiwalu. W międzyczasie będą również prowadzone playtesty. Następnie rozpoczniemy proces poszukiwania wydawcy do tego tytułu. Jak Państwo mogli się dowiedzieć z raportu rocznego, w 2023 roku podjęliśmy współpracę ze spółką Games Operators w kontekście zakupu kodu do gry Rustler. Działając szybko i efektywnie, wyprodukowaliśmy demo najnowszego tytułu spółki o roboczym tytule Robin in the Hood. Wprowadziliśmy w grze kilka usprawnień i innowacji, jak również wzbogaciliśmy część fabularną o aktorów głosowych, których w Rustlerze zabrakło. Zespół testerski Playway ocenił demo jako bardzo stabilne i nie zostały zgłoszone żadne błędy. Dodatkowo wykonaliśmy prezentację gry, tzw. pitch, i demo jest już ogrywane przez potencjalnych wydawców. Nie publikowaliśmy karty gry na Steam, gdyż wydawcy wolą ogłaszać gry po podpisaniu z nimi umowy. Skupiając się na innych tytułach, musieliśmy odłożyć na jakiś czas na bok grę American Commando. Ostatnio jednak usprawniliśmy AI przeciwników i do tego tytułu również będziemy szukać wydawcy. Warto odnotować, że aktualna wersja gry ma w pełni działający tryb multiplayer. Dodatkowo rozpoczęliśmy również prace koncepcyjne nad kolejną grą. Nie chcę natomiast na ten moment zdradzać nic więcej, oprócz tego, że będzie to gra skradankowa utrzymana w klimacie Dalekiego Wschodu. Szczegóły wkrótce. Tymczasem dziękuję Państwu za uwagę i życzę miłego dnia.